Siema YouTube, często widzę, jak młodzi adepci kulturystyki robią uginanie przedramion na biceps 3 razy większym ciężarem niż ja i dziwię się, czemu ta łapa nie rośnie. Dzisiaj krótki tip, jak temu zaradzić. Wiele osób stara się przenieść ciężar z punktu A do punktu B, nie zważając na technikę czy zakres ruchu. I ma się to często właśnie w przypadku uginania przedramion z hantlami. Jest to dosyć popularne ćwiczenie i większość osób je wykonuje, tylko mało kto wykonuje je poprawnie. Jak wykonać je poprawnie, to tutaj obok gdzieś będzie fragment treningu, w którym właśnie robię to ćwiczenie i tutaj wytłumaczę podstawowy błąd, który ludzie robią i jeden tip właśnie, który może pomóc zaangażować ten biceps bardziej i zwiększyć zakres ruchu. Po pierwsze, trzymać hantel przy samej nasadzie tak, żeby kciuk i palec wskazujący dotykał talerza. Czyli nie łapiemy gdzieś na środku gryfika, tylko przy samej górze. Druga sprawa to rotując hantel należy zrotować dłoń tak, żeby mały palec był jak najwyżej, a nie palec wskazujący czy kciuk. Czyli patrząc z boku, to nie powinno wyglądać tak, tylko powinniśmy tutaj obkręcać właśnie nadgarstek do zewnątrz. I tu nawet widać sam biceps, jak się skraca. Drugi tip to w trakcie uginania powinniśmy, prostując ramię, napiąć triceps i wyprostować to ramię do końca. Czyli nie do takiego ugięcia, tylko wyprostować ramię i napiąć triceps. I dopiero potem ugiąć. W ten sposób oczywiście ciężar pójdzie w dół, no ale to nie będzie to samo, także nie ma tutaj co porównywać objętości czy intensywności, bo to jest tak samo, jakbyście robili pół przysiady, ćwierć przysiady, a pełen przysiad. Pełny zakres ruchu zawsze będzie lepszy, a na pewno w 90% przypadkach będzie lepszy przez większość treningu. Pełny zakres powtórzenia będzie lepszy. To było tyle na dzisiaj. Jeżeli chcielibyście więcej takich krótkich porad a propos różnych ćwiczeń, to piszcie w komentarzach, dawajcie łapki w górę i coś się wymyśli. Pozdro!